Gdybyś miał sylwetkę gruszki i zapłacił mi, żebym pomógł Ci ją zmienić jak najszybciej, oto co bym zrobił krok po kroku, żebyś wyglądał atrakcyjnie. Najpierw zadałbym Ci kilka pytań, żeby wiedzieć, jak się zmienią Twoje emocje w momencie, gdy zmienisz swoją sylwetkę oraz jakie są Twoje preferencje względem treningów oraz żywienia. Następnie stworzyłbym dla Ciebie najlepszy plan treningowy na budowanie mięśni oraz najlepszą dietę na utratę tkanki tłuszczowej, w szczególności z Twojego brzucha. Raz na tydzień robiłbym z Tobą raporty, aby sprawdzić, jakie masz efekty, ile mięśni zbudowałeś, ile kilogramów schudłeś oraz jak zmieniła się Twoja sylwetka, o ile zwiększyła się Twoja siła, a jeśli będzie potrzeba, to zaktualizuję wtedy plan treningowy i żywieniowy, żebyś miał nieustanny progres sylwetkowy. Po paru miesiącach takich działań z pewnością nie poznałbyś swojej sylwetki patrząc w lustro, tak jak moi klienci, z którymi przeszedłem przez ten proces. I gwarantuję Ci, że jeżeli zmienisz swoją sylwetkę, to zmienisz również to, jak się czujesz ze swoją aktualną sylwetką. A jeżeli widzisz moje treści, no to wiem, że czujesz się po prostu źle, a Twoja sylwetka Ci się nie podoba. Jeżeli ta treść była dla Ciebie wartościowa, to będę Ci bardzo wdzięczny za polubienie, zostawienie komentarza, zapisanie oraz udostępnienie, a także obserwację mnie, ponieważ buduję atrakcyjne sylwetki u mężczyzn i każda moja treść ma na celu przybliżyć Ciebie do atrakcyjniejszej sylwetki.